The role of the, of the self-care and, and part of the self-care, which is uh, non-prescription medicines, is very often overlooked uh, in the health systems, because it's something, if you think about an iceberg, it's sort of a top of pyramid that you see. It's the hospital care, it's actually going to the general practice doctor to get a prescription. And self-care is what you do every, every day when you have a headache, when you have any other cough and cold, when you're sick, when your child is sick. So everything that you do in, in order to restore and maintain your health, that's the self-care. And unfortunately, it's too often forgotten by the formal healthcare systems as well as the health policy. So our role as an industry is try to remind our politicians that without self-care, there is no healthcare.
Samodzielne leczenie to nie tylko kwestia wygody pacjenta, ale przede wszystkim realne odciążenie systemu ochrony zdrowia. I Polacy widzimy już, że często tak działają, co wynika z raportu uczelni Łazarskiego, którego PASMI było partnerem. I z tego raportu widzimy, że po pierwsze ponad pięćdziesiąt pięć procent drobnych dolegliwości polskich pacjentów podlega samoleczeniu oraz ponad sześćdziesiąt procent z tych pacjentów uważa, że de facto mogło mniej korzystać niepotrzebnie z wizyty lekarskiej. Przykłady działań, które wspierają taką prewencję, to na pewno rozwój nowoczesnych, e, narzędzi cyfrowych. E, takim przykładem może być elektroniczna informacja produktowa. To mogą być też wszelkiego rodzaju aplikacje mobilne. E, Innym dobrym przykładem jest także szerokie wykorzystanie kodów Q R właśnie w służbie pacjentom. E, Teva w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, zarówno w Polsce, jak i w innych krajach europejskich, wprowadziła już takie kody Q R na swoje opakowania leków po to, aby faktycznie ułatwić pacjentom dostęp do rzetelnej informacji o leku, aby też wspomóc ich w podejmowaniu decyzji samodzielnych o swoim zdrowiu.